Hej, hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was do przetestowania kolejny podkład marki Claresa. Tym razem jest to podkład z serii Doll Up. Taki udało mi się znaleźć bardzo jaśniutki podkład, lekki, rozświetlający Luminizing Foundation i on jest kwasem hialuronowym. E, także dzisiaj go będziemy testować. Nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Dobra, wiemy już, co będę dzisiaj testować. Myślę, że to jest idealny moment, żeby przeczytać kilka słów na temat tego podkładu Claresa Doll Up. Moje spostrzeżenia jeszcze są takie, że buteleczka jest plastikowa, podkład jest bardzo lekki um, i ma trzydzieści cztery gramy. Ja mam odcień najjaśniejszy, czyli zero jeden Fair Light i numer się znajduje na kodzie kreskowym. I teraz tak, podkład Doll Up to jest tak: rozświetlający, zapewnia średnie krycie z naturalnie lśniącym wykończeniem, dzięki czemu cera wygląda na młodą i wypoczętą. Dzięki zawartości składników aktywnych jego długotrwała formuła to gwarancja nawilżenia przez cały dzień. Połączenie świetlistego wykończenia ujednolica... Ujedni, oj, po, jeszcze raz, połączenia, połączenie świetlistego wykończenia, ujednolicenia kolorytu cery i nawilżenia daje piękny, niezwykle modny efekt glow zdrowej, wypielęgnowanej skóry. Dobrze, dzisiaj będzie miał podkład bojowe zadania trochę, ponieważ ja jak bardzo często się tak zdarza, że dzień przed nagraniem się podziobię. Próbowałam się pozbyć niektórych zaskórników zamkniętych i poskutkowało to tym, że po prostu teraz mam stany zapalne na twarzy, który, które wypadałoby przykryć. A jakby ktoś nie wiedział, to zaskórniki zamknięte to są takie małe grudki pod jakby naskórkiem, w których znajduje się tam po prostu, po prostu resztki naskórka i łoju i przez to one są takie wypukłe i aż mnie świerzbi, żeby je wycisnąć i się ich pozbyć. No i teraz moja skóra wygląda właśnie w ten sposób, czyli nie wygląda zbyt korzystnie. Idealne warunki do testu tego podkładu. Nie przedłużam, zaczynamy. Podkład jest bez żadnej plomby. Już po pierwszym wyciśnięciu mamy kolor. Czy jest rzadki? Jest bardzo rzadki. Zobaczcie, szybko spływa. Kolor jest, wydaje się, bardzo ładny. Oj, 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 ale krycie to tutaj nie będzie, coś czuję. On jest taki, ten podkład jest bardzo transparentny.
Więcej ma w sobie tak jakby elementu pielęgna-, pielęgnującego niż pigmentu i to już widać. No ale dobra, dajmy mu szansę. Jest taki lepki pod palcem, dość przyjemny i kolor jest bardzo ładny. Jeszcze sobie troszkę dołożę. Zobaczcie, jak on szybko spływa. Jest bardzo wodnisty. O, widać. Dobra, zrobimy sobie tą część twarzy <laughs> gorszą. Jest co tutaj dzisiaj zakrywać. Do średniego krycia tam było napisane, więc no, mam nadzieję, że coś będzie jednak przykryte, że to zaczerwienienia nie będą prześwitywać aż tak bardzo. No na razie to tutaj nie widzę większej różnicy. Ogólnie na twarzy układa się bardzo ładnie ten podkład. Faktycznie cera wygląda korzystniej. Natomiast nie jest on na tyle kryjący, żeby przykryć to, co wydziobałam sobie na twarzy. Natomiast wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładnie wtapia się w skórę. Kolor jest super. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że ten podkład się bardzo szybko skończy, bo tak jakby on w ręce jest bardzo lekki, przez to wydaje mi się, że jego jest mało w buteleczce. Przez to, że jest taki lejący, mam wrażenie, że trzeba go nałożyć znacznie więcej. I jeśli się uda, to to może być bardzo fajny podkład taki na co dzień. Ja sobie zrobię jeszcze resztę twarzy i pokażę Wam się po pierwszej warstwie. Dobra, tak wygląda ten podkład po pierwszej warstwie. Jak tak patrzę w lustro, w lustro, <laughs> nie umiem się dzisiaj wysłowić. Jak patrzę w lustro, to wygląda on bardzo ładnie, naturalnie. Daje taki efekt drugiej skóry. Jest ładny, świetlisty, ale nie za bardzo. Bardzo mi się podoba, tylko że właśnie on nie kryje. Będę, chcę jeszcze, będę, będę chciała dodać jeszcze drugą warstwę w miejsce, gdzie jest to konieczne, czyli na przykład tutaj, a w szczególności tutaj na policzku, bo tu wszystko przebija. No i tutaj też, tu i tu jest wszystko przebijające, więc tutaj w to miejsce, słuchajcie, teraz spróbuję jeszcze dobudować. Zobaczymy, czy będzie dało się to przykryć, bo nie każdym podkładem da się to dobudować. Nie każdy podkład chce się budować. Hmm.
No nie jest najgorzej, mi się wydaje. Ja też bokiem jestem i tak do końca nie widzę. Może przełożę lustro z drugiej strony. No nie jest źle chyba, ale mogłoby być lepiej. Bo mam wrażenie, że te zaczerwienienia jeszcze przebijają tutaj. No zobaczcie, ciutkę lepiej jest. Jeszcze tu. Dobra, ja sobie jeszcze nałożę korektor e, i pokażę Wam się, jak wygląda ten podkład z korektorem na całej twarzy już po tej drugiej warstwie, także widzimy się za moment. Dobra, tak to wygląda, ale nie czuję się jeszcze w pełni usatysfakcjonowana, więc spróbuję sobie dodać jeszcze na to korektor, który jest dość kryjący. I tylko już w te miejsce strategiczne, czyli tutaj troszkę i tutaj, gdzie najbardziej mi zależy na przykryciu tych zaczerwienień. Tu. Ogólnie nie jest źle, mogłabym to tak zostawić, ale dzisiaj mam taką nieodpartą potrzebę zrobienia, albo przynajmniej spróbowania zrobienia <laughs> pełnego krycia. Jeśli chodzi o kamuflaż tych zaczerwienień. Zobaczymy, przetestujemy też, czy po prostu ten podkład da się, czy on po prostu przyjmie na siebie jeszcze korektor. Bo niektóre produkty, niektóre podkłady są takie, że już nie chcą na siebie przyjąć nic i nie można przez to dobudować sobie krycia większego. Ale tu jest chyba wszystko w porządku z tego, co widzę. Ładnie się to zgrało. Nawet bym powiedziała, że bardzo ładnie. Fajny podkład, naprawdę yy, myślę, że to będzie fajny podkład na co dzień. Jest bardzo prosty w użyciu, nie sprawia jakichś problemów. Daje się go dobudować do średniego krycia, ładnie przyjmuje korektor. Nie ma czegoś takiego, że tutaj się coś odkleja od siebie. Także naprawdę jestem yy, pod dobrym wrażeniem raczej tego produktu. Podoba mi się całość, jak to wygląda.
Zaraz sobie jeszcze zobaczę z drugiej strony w lustrze, jak wygląda ta strona. Czy czuję się usatysfakcjonowana? Nie no, bardzo ładnie się krycie zbudowało. Jeszcze zobaczmy z tej strony. Myślę, że jest ok. Bardzo nie lubię mieć takiej twarzy zaczerwienionej, powyciskanej. Jezu, nie wiem, co mnie podkusiło, no ale cóż, teraz trzeba jakoś na to zaradzić. E, słuchajcie, ja sobie przypudruję twarz, wykończę resztę makijażu całą i um, pokażę Wam się, jak to wszystko wygląda. Że widzimy się za chwilę. E, jeszcze zanim wykończę resztę twarzy, chciałam Wam powiedzieć tylko, że podkład jest naprawdę bardzo jasny, bardzo ładnie wygląda. I to jest ten podkład z jasnych, idących le- lekko w kość słoniową, ale on mimo wszystko jest dość chłodny z tego, co widzę. Zresztą tutaj możecie sobie zobaczyć na ręce. Dobra, moi drodzy, tak wygląda na twarzy ten podkład claresa Doll Up. Muszę przyznać, że czuję się w nim super. Buzia wygląda na taką gładką, wygładzoną. To światło jest tak jakby lekko rozproszone. No naprawdę czuję się, jakby moja buzia była upiększona, no bo o to chodziło. Mimo tego, że gdzieś mam tam te niedoskonałości, to się czuję naprawdę fajnie w tym makijażu. E, ogólnie cały makijaż mi się dzisiaj podoba, i oczy, brwi, i twarz. E, wszystko jest tutaj na tak. Podkład wygląda naprawdę super. Ja go dzisiaj przypudrowałam pudrem, tym, którym używam od, od jakiegoś już czasu, N A M Satin Loose Powder. I ja go często lubię dawać na boki twarzy, natomiast dzisiaj go mam na całej twarzy. No i wklepałam sobie w strefę te puszkiem, resztę twarzy omiotłam pędzelkiem. Także super, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, wrócimy z podsumowaniem tego podkładu wieczorem albo w nocy, jeszcze nie wiem. Mamy godzinę czternastą. Mamy godzinę czternastą dwadzieścia. No jest trochę dzisiaj dość późno, bo późno się wzięłam za nagrywanie tego filmu, ale mimo wszystko e, myślę, że test będzie, będzie i tak w miarę miarodajny. Chciałabym mniej więcej osiem godzin go ponosić. E, to by było na tyle w tym momencie. E, ja uciekam, a widzicie mnie dosłownie za chwilę w podsumowaniu tego podkładu.
Dobra, kochani, mamy to, jest godzina pierwsza w nocy, czas na podsumowanie testu tego podkładu. Ja chyba skończyłam koło godziny czternastej, więc minęło około jedenastu godzin. E, I szybko podsumuję ten podkład z Claresy Doll Up. E, ogólnie jestem mega, mega zadowolona. Bardzo mi się podoba, jak ten podkład wygląda. Buzia jest niesamowicie tak optycznie wygładzona. Wygląda ten podkład bardzo na twarzy naturalnie, lekko, ale mimo tego, że wygląda naturalnie, to ta twarz jest tak jakby lepszą wersją siebie. Bardzo mi się to podoba. Jest faktycznie krycie takie, bym powiedziała, można je dobudować do średniego, ale na pewno większych zmian Wam w widoczny sposób tego nie zakryje. Będziecie musieli się wspomagać korektorem. Natomiast będzie to świetny podkład, słuchajcie, na co dzień. E, taki naprawdę bardzo upiększający podkład. Macie moją rekomendację. Kolor jest naprawdę bardzo ładny, nic się nie odcina, jest naprawdę mega, mega jasny, więc też blade osoby znajdą tutaj coś dla siebie. Jak tak patrzę w lustro, to naprawdę super wygląda ten makijaż. Mimo tego, że mam e, dzisiaj spory problem z tutaj zmianami <laughs> takimi po e, zaskórnikach, to i tak naprawdę super się czuję w tym, w tym makijażu, w tym podkładzie. Bardzo mi się podoba. E, także to by było na tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy test. E, dajcie mi w komentarzach znać, jakie podkłady chcielibyście, żebym dla Was przetestowała, bo mam jeszcze jeden, który przywiozłam z zagranicy, ale może akurat pojawiło się coś, co chcielibyście, żebym przetestowała, więc piszcie koniecznie w komentarzach. E, zostawcie mi łapki w górę, jeśli test Wam się podobał, e, i subskrypcję, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, ponieważ co tydzień pojawia się test jasnego podkładu dla bladych osób. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!